Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Pick'ema. Na samym początku tutaj mamy powiadomienie odnośnie rezultatów. Dwie drużyny tutaj mamy, które przeszły z bilansem 3-0. Tutaj trzy pozostałe z 3-1 i 3-2. Żeton dostał oczywiście upgrade, zdobyliśmy złotą tą monetę, dzięki której możemy otrzymać nagrodę z meczy. Ja sobie na przykład wezmę z Miraża, gdyż tu jest AWP, AWP Pustynna Hydra, no fenomenalna AWP, do tego ten digielek piękny, MP7, MP5 też fenomenalne. Wchodzimy do kolejnej fazy Majora. Faza pretendentów, jak nam poszła? No poszło nam fenomenalnie, gdyż no na 7 dostępnych tutaj drużyn z dołu udało się wytopować aż 5 oraz 0-3 udało się siąść. Także super, nam poszła faza pretendentów, no ale teraz faza legend. Na moment nagrywania zostało 11 godzin, także spieszcie się i też dajcie znać, co wy daliście w swoich pick'emach oraz co wy zmienilibyście w moim. Także tak, kto przejdzie dalej? Pewniaki na sam dół, no to tak, Navi na pewno przejdzie. Z tych kolejnych Heroic, moim zdaniem Vitality też, G2, FaZe, no i tak, ENCE da radę moim zdaniem i Furia też sobie poradzi, gdyż no, oni też fajnie potrafią grać i ciekawie, zawsze sobie tak grają ciekawie, nie boją się atakować przeciwnika, kiedy stopują, to wiedzą, kiedy zatrzymać się i nie rushować. I oni też praktycznie zawsze, jak są na tych majorach, to potrafią zajść daleko. No i 3-0 i 0-3. Na 3-0 mógłbym dać oczywiście 9, mógłbym dać tutaj Fnatic, choć nie wątpię, że oni tak dobrze sobie poradzą. Ale dam chyba tutaj 9. <clears throat> Oczywiście, jeśli ten pick mi nie siądzie, a 9 awansuje, no to ja nie będę narzekał. I na 0-3, no nie wiem, Into the Breach, Bad News Eagles, mi się wydaje, że no oni prędzej coś wygrają niż Into the Breach. Apeks, Monte, Liquid, najprędzej to jest Into the Breach, mi się wydaje. No oni są tacy, że średnio sobie poradzą raczej i raczej ten pick'em właśnie w ten sposób będzie wyglądał. No także aktualizujemy typy i tak się prezentuje mój pick'em na tę fazę legend. Już od jutra są mecze. Mecz 9 z Liquid o 11:30 bodajże jest. Także kibicujcie i wspierajmy naszych. No a także to w tym odcinku to na tyle. I widzimy się w kolejnej fazie no, Majora, czyli w kolejnym odcinku. Do następnego, na razie.
I guess I miss you more. I miss you more. I guess I miss you more. I miss you more.